Kiedy Dance Dance Revolution pojawiło się w europejskich salonach gier, poczuło się to jak elektryczny wstrząs. Migające strzałki, dudniący bas i nerwowe oczekiwanie, zanim postawiło się pierwszy krok na platformę, zamieniały każdą chwilę w mały rytuał. Wersja z automatów była magnesem społecznym. Obcy dopingowali się nawzajem, całe grupy czekały na swoją szansę, a każdy perfekcyjny bieg wywoływał falę entuzjazmu. Właśnie to uczucie chciały uchwycić wersje domowe, ale magii nie dało się przenieść. Zu Hause wirkte das Tanzpad plötzlich dünner, leichter, beinahe fragil. W domu mata do tańca nagle wydawała się cieńsza, lżejsza, niemal krucha. Głośniki telewizora nie zastępowały wibrujących podłóg z salonu gier, a kroki wydawały się mniej precyzyjne. Euforia zamieniła się w niedokładności, ryzyko poślizgnięcia się i frustrację. To, co w salonie gier było porywającym doświadczeniem, w salonie stało się kompromisem, który nigdy nie osiągnął tej samej intensywności. Mimo lojalnych fanów i wiernej sceny, wielki przełom nie nastąpił. Maty do tańca stały się ostatecznie bardziej nostalgicznym wspomnieniem niż produktem masowym. 1. Maty Dance Dance Revolution. Kiedy Dance Dance Revolution pojawiło się w europejskich salonach gier, poczuło się to jak elektryczny wstrząs. Migające strzałki, dudniący bas i nerwowe oczekiwanie, zanim postawiło się pierwszy krok na platformę, zamieniały każdą chwilę w mały rytuał. Wersja z automatów była magnesem społecznym. Obcy dopingowali się nawzajem, całe grupy czekały na swoją szansę, a każdy perfekcyjny bieg wywoływał falę entuzjazmu. Właśnie to uczucie chciały uchwycić wersje domowe, ale magii nie dało się przenieść. W domu mata do tańca nagle wydawała się cieńsza, lżejsza, niemal krucha. Głośniki telewizora nie zastępowały wibrujących podłóg z salonu gier, a kroki wydawały się mniej precyzyjne. Euforia zamieniła się w niedokładności, ryzyko poślizgnięcia się i frustrację. To, co w salonie gier było porywającym doświadczeniem, w salonie stało się kompromisem, który nigdy nie osiągnął tej samej intensywności. Mimo lojalnych fanów i wiernej sceny, wielki przełom nie nastąpił. Maty do tańca stały się ostatecznie bardziej nostalgicznym wspomnieniem niż produktem masowym. Dwie nagrywarki DVD. Kiedy pierwsze nagrywarki DVD pojawiły się w europejskich sklepach pod koniec lat 90. i na początku 2000, wydawało się, że rozpocznie się nowa era domowego nagrywania. Wielu miało nadzieję, że wreszcie posiadają cyfrową, elegancką alternatywę dla nieporęcznych magnetowidów. Błyszczące powierzchnie, nowoczesne menu i obietnica nagrywania programów telewizyjnych bezpośrednio na idealnie czystą płytę wzbudziły ogromne oczekiwania.
Jednak rzeczywistość szybko oddaliła się od tej wizji. Obsługa okazała się bardziej skomplikowana, niż przypuszczano. Menu działały powoli, chaos formatów dezorientował początkujących, a nagrywanie jednej audycji trwało wieki. Podczas gdy użytkownicy nadal próbowali ustalić, jaki format płyty akceptuje ich urządzenie, dostawcy kablówek nagle zaoferowali proste, zintegrowane rozwiązania DVR, które działały za naciśnięciem przycisku. Równolegle rozwijał się rynek PC, a nagrywarki DVD obsługiwane przez komputery oferowały większą elastyczność i szybkość. Krok po kroku nagrywarka DVD była wypychana na margines, aż w końcu w Europie pojawiała się tylko w resztkach, symbolizując technologię, która przyszła za późno i była za wolna. 3. Sobe w szklanych butelkach. Dla wielu Europejczyków sobe było czymś więcej niż tylko napojem. Jaskrawe kolory za przezroczystym szkłem, ikoniczne logo jaszczurki oraz mieszanka herbat, soków i egzotycznych aromatów wywoływały uczucie posiadania małych wakacji w dłoni. Moment otwarcia zakrętki i uwolnienia owocowego zapachu miał w sobie coś uroczystego. Sobe było napojem lifestyle'owym, deklaracją, którą rozpoznawało się z daleka na półce chłodniczej. Jednak kiedy producent zdecydował się zastąpić tradycyjne szklane butelki plastikiem, wizerunek marki zmienił się fundamentalnie. Waga, odczucie, dźwięk przy otwieraniu, wszystko to, co czyniło Sobę wyjątkowym, zniknęło. Wielu długoletnich fanów odebrało nowe opakowanie jako utratę jakości i autentyczności. Sprzedaż spadła, a marka powoli znikała z półek, aż w końcu pojawiała się tylko sporadycznie. Dziś oryginalna szklana butelka jest nostalgicznym wspomnieniem czasów, gdy napoje nie tylko smakowały, ale mogły również przenosić nastrój. 4. AOL Instant Messenger AIM. AOL Instant Messenger był dla wielu Europejczyków pierwszym prawdziwym krokiem w nową, cyfrową bliskość. Ten prosty dźwięk, znajome słowa You've got mail mogły zmienić cały wieczór. Z każdym zalogowaniem otwierało się okno do przyjaciół, do sekretnych zauroczeń, do rozmów, które czasem były bardziej banalne, a czasem bardziej znaczące niż wszystko, co działo się offline. Wybór nazwy użytkownika był małym aktem autoprezentacji. Wiadomości AOL stawały się mini pamiętnikami, wypełnionymi tekstami piosenek, aluzjami i nastrojami. Jednak cyfrowy świat zmieniał się szybciej, niż AIM był w stanie się rozwijać. Smartfony sprawiły, że komunikacja stała się bardziej natychmiastowa. Sieci społecznościowe oferowały profile, zdjęcia i grupy, które znacznie wykraczały poza funkcjonalność prostego komunikatora. Stopniowo listy kontaktów pustoszały. Okno, które kiedyś było żywym miejscem spotkań, ucichło, aż w końcu AIM został ostatecznie wyłączony.
Pozostała jedynie cicha nostalgia za czasami, gdy komunikacja online była jeszcze nowa, niewinna i ekscytująca. I Sony Aibo. Kiedy Sony wprowadziło na rynek Aibo, wydawało się, że przyszłość nagle przybrała formę zabawy. Mały robot pies, który rozpoznawał twarze, reagował na dotyk i z rosnącą inteligencją uczył się nowych sztuczek. Dla wielu Europejczyków było to czymś więcej niż tylko technologia. To była obietnica. W pierwszych dniach właściciele podziwiali sposób, w jaki Aibo przechylał głowę, jak jego oczy LED naśladowały emocje i jak pozornie przyzwyczajał się do znajomych głosów. Czuło się fascynację posiadaniem kawałka sztucznego życia we własnym domu. Jednak jak innowacyjny był pomysł, tak nie do pokonania były praktyczne przeszkody. Cena dla większości była poza zasięgiem, czas pracy baterii rozczarowywał, a zachowanie robota było mniej niezawodne niż sugerowały reklamy. To, co miało być produktem masowym, stało się luksusową zabawką dla nielicznych entuzjastów. Z czasem modele znikały z półek, podczas gdy niektórzy wierni właściciele próbowali sztucznie podtrzymywać swoje Aibo przy życiu za pomocą haków i napraw. Dziś Aibo pozostaje symbolem tego, jak daleko może sięgać marzenie i jak szybko rozbija się o granice swojego czasu. 6. Apple G4 Cube. Kiedy Apple w 2000 roku zaprezentowało G4 Cube, wydawało się on bardziej obiektem sztuki niż komputerem. Przezroczysty akrylowy blok, który zdawał się unosić, precyzyjnie wykonany i pełen technicznej elegancji, przemawiał do tych, którzy chcieli nie tylko oglądać design, ale go doświadczać. Wielu Europejczyków, którzy po raz pierwszy zobaczyli Cube'a, było zafascynowanych tym, jak komputer nagle mógł stać się estetycznym wyrazem. Apple pokazało w ten sposób odwagę, aby stawiać formę ponad konwencjami i przedstawiać technologię jako coś pięknego. Jednak właśnie to piękno okazało się jego największym wrogiem. Cube był drogi, oferował niewielkie możliwości rozbudowy i wymagał dodatkowych zewnętrznych urządzeń, aby wykorzystać pełnię jego mocy. Do codziennego użytku był mniej praktyczny niż prostsze modele Power Mac, które były znacznie bardziej elastyczne. Tak więc Cube pozostał podziwianym, ale mało kupowanym fragmentem historii designu, którego produkcja zakończyła się zaledwie rok później. Dziś jest on poszukiwanym przedmiotem kolekcjonerskim i przestrogą, że innowacja czasem zawodzi, gdy wyprzedza swoją epokę lub zbyt mocno stawia na piękno, tracąc z oczu praktyczność codziennego użytku. 7. Microsoft Tablet PC. Kiedy Microsoft na początku lat 2000 zaprezentował tablet PC, wydawało się to spojrzeniem w przyszłość, o której długo marzono. Urządzenie, które można było obsługiwać piórem, cyfrowo zapisywało odręczne notatki i jednocześnie miało służyć jako pełnoprawny laptop.
Szczególnie w Europie ten pomysł wzbudził zainteresowanie, ponieważ obiecywał wolność od stosów papieru, większą elastyczność w nauce, w biurze i w podróży. Wielu wczesnych użytkowników było pod wrażeniem wizji połączenia naturalnego pisania z technologią cyfrową. Jednak rzeczywistość szybko położyła kres entuzjazmowi. Urządzenia były ciężkie, czas pracy baterii rozczarowywał, a zmodyfikowany Windows XP nie spełniał oczekiwań co do płynnej, intuicyjnej pracy. Pióro było często nieprecyzyjne, czasy reakcji wolne, a całe doświadczenie wydawało się bardziej eksperymentem technicznym niż dojrzałym narzędziem. Chociaż pomysł wyprzedzał swoje czasy, jednocześnie był zbyt zależny od dostępnego sprzętu, który po prostu nie był w stanie nadążyć. Dopiero lata później, wraz z iPadem, stało się jasne, jak potężna była idea stojąca za tabletem i jak wcześnie Microsoft ją właściwie wypowiedział. 8. MySpace. Dla całego pokolenia w Europie MySpace było pierwszym miejscem, gdzie naprawdę można było wyrazić siebie w internecie. Była to cyfrowa scena, na której każdy mógł stworzyć swoje małe królestwo. Migające gify, własnoręcznie wybrana muzyka w tle, kolorowe czcionki i profil, który mówił o osobowości więcej niż jakakolwiek rozmowa. Muzycy znajdowali tam swoją pierwszą publiczność, młodzież swoje pierwsze internetowe przyjaźnie, a słynna Top 8 stała się centrum społecznych dramatów. Wszystko wydawało się nowe, surowe i nieograniczenie kreatywne. Jednak właśnie ta wolność stała się zgubą MySpace. Strony ładowały się powoli, możliwości projektowania prowadziły do chaosu, a w międzyczasie Facebook wprowadził jaśniejsze, bardziej uporządkowane podejście, które przyciągnęło użytkowników preferujących porządek i przejrzystość. MySpace próbował nadrobić zaległości, ale przegrał z szybkością nowej sieci i zmieniającymi się potrzebami użytkowników. Na koniec pozostał cień samego siebie i być może najbardziej nostalgiczny dowód na to, jak szybko cyfrowy świat zmienia oblicza. Dla wielu jednak MySpace żyje dalej we wspomnieniach o czasach, gdy internet wydawał się jeszcze przygodą bez zasad. 9. Segway. Kiedy Segway został zaprezentowany w 2002 roku, wydawało się, że mobilność stoi przed historycznym punktem zwrotnym. Wielu Europejczyków z trudem wierzyło, że urządzenie z zaledwie dwoma kołami i systemem samobalansującym bez wysiłku będzie przenosić ludzi przez miasta. Wizjonerzy mówili o rewolucji w transporcie miejskim, o mniejszej liczbie samochodów, o nowym sposobie poruszania się, który był cichy, czysty i wydajny. Segway wydawał się obietnicą nowocześniejszej, lżejszej przyszłości. Jednak codzienna rzeczywistość szybko stanęła na drodze marzeń. Cena była dla większości nieosiągalna. Wiele europejskich miast miało surowe przepisy dotyczące chodników, a w wąskich uliczkach starych miast urządzenie było po prostu niepraktyczne.
Do tego dochodziła niepewność wielu użytkowników, którzy nigdy nie czuli się w pełni komfortowo na nowym typie pojazdu. Mimo swojej technicznej wyrafinowania, Segway pozostał produktem niszowym, używanym głównie przez przewodników turystycznych i służby ochrony. Wielka wizja rewolucji transportowej cicho zgasła, a Segway stał się symbolem innowacji, która nie mogła sprostać własnym oczekiwaniom. 10. Nokia N-Gage. Kiedy Nokia zaprezentowała N-Gage w 2003 roku, wydawało się, że europejski gigant telefonii komórkowej chce połączyć dwa światy – telefonowanie i mobilne granie. Pomysł brzmiał kusząco. Urządzenie, które miało umożliwić gry RPG, strzelanki i przygodówki w kieszeni, służąc jednocześnie jako pełnoprawny telefon komórkowy. Wielu fanów liczyło na rywala dla Game Boy Advance i późniejszego PSP. Jednak już pierwsze recenzje pokazały, że wizja i rzeczywistość znacznie się rozmijały. Najbardziej rzucającym się w oczy problemem był design. Aby rozmawiać przez telefon, trzeba było trzymać urządzenie bokiem przy uchu, co szybko przyniosło mu przydomek Tacophone i stało się celem niezliczonych żartów. Również zmiana gier była uciążliwa. Otwarcie tylnej obudowy, wyjęcie baterii, wymiana karty pamięci. Uciążliwy proces, który gwałtownie hamował każdą przyjemność z gry. Do tego dochodził krótki czas pracy baterii, słaby wyświetlacz i obsługa, która po prostu nie nadawała się do skomplikowanych gier. Chociaż niektóre tytuły miały potencjał, a Nokia później wydała odświeżony model, reputacja N-Gage została trwale nadszarpnięta. Tak więc urządzenie, które kiedyś było celebrowane jako śmiały zwrot w czasie, stało się lekcją o błędnych ocenach w designie i o oczekiwaniach, których produkt nie mógł udźwignąć. Dziś N-Gage uchodzi za jedną z najbardziej znanych katastrof technologicznych początku lat 2000. I dowód na to, że nawet wielkie marki nie są odporne na wielkie potknięcia. Kiedy spoglądamy wstecz na te 10 produktów, staje się jasne, że innowacje technologiczne to nie tylko błyskotliwe sukcesy. Często najciekawsze historie powstają tam, gdzie wielkie wizje rozbijają się o granice swojego czasu. Lata 2000 były dekadą odwagi, pełną eksperymentów, nowych pomysłów i śmiałych marzeń, które czasem pojawiały się za wcześnie, czasem były zbyt ambitne, a czasem po prostu mijały się z potrzebami użytkowników. Jednak niezależnie od wyniku, wszystkie te produkty pozostawiły ślady w pamięci, w kulturze i w technologiach, które później uczyły się na ich błędach. Być może właśnie to sprawia, że te nieudane innowacje są tak fascynujące. Przypominają nam, że postęp nie istnieje bez ryzyka i że nawet porażka może utorować drogę czemuś większemu. Historia technologii nie rozwija się w linii prostej, ale poprzez skoki, niepowodzenia i ponowne próby. A każde pokolenie spogląda wstecz na swoje własne nieudane wizje. Często z uśmiechem, czasem z melancholią, ale zawsze ze świadomością, że były one częścią większej zmiany.